Utożsamić, którą jakoś tam z popkultury chociażby znamy. I to jest taka różnica, bo pojawia się premierowy film o Robbiem Williamsie, fabularny, szalony i w nim tego czegoś nie ma. A co jest? Małpa jest, dosłownie, awatar małpy, który gra Robbiego Williamsa, który opowiada jako narrator to, co się dzieje w tej historii. Better Man, niesamowity Robbie Williams. Taki jest tytuł. I w zasadzie to wyjaśnia wszystko, bo to jest rzecz o życiu słynnego brytyjskiego muzyka, showmana przede wszystkim fantastycznego. To jest wersja mocno ugrzeczniona. Better Man nie jest głęboką psychologiczną analizą, to jest przede wszystkim wielkie i bardzo dobre show muzyczne. Ogląda się to jak teledysk trochę, jak łatwy, a intrygujący kawałek muzyczny, który wnika w mózg, zanim się zorientujemy, że tam gdzieś głęboko w nas jest. Dla fanów obowiązkowy punkt programu. Może to też być całkiem ciekawa rzecz dla widzów oczekujących dziwactw rozmaitych w kinie. No a poza tym to nie wiem. Chyba wolę dokument, który Williams nakręcił dla Netflixa o swoim wielce niepoprawnym, ale prawdziwym życiu i o destrukcji, jaką przyniosła mu sława. Ale w tej wersji muzyki jest naprawdę dużo i można to potraktować jako taką metaforę. I jeszcze chcę przypomnieć o jednym filmie, w którym ważna jest muzyka, ponieważ to ona wzmacnia przerażenie najprawdziwsze. Przed nami kolejna odsłona Nosferatu, gotycka, stylowa opowieść o obsesji, o nawiedzonej dziewczynie, o krwi, o morderstwach, o strasznym, ale zauroczonym tą dziewczyną wampirze. Rzecz oczywiście inspirowana klasycznymi już filmami, czyli Nosferatu, Symfonia Grozy Henryka Gaelina i Dracula Brama Stokera. Tym razem za temat wziął się mistrz mocno mrocznej atmosfery, Robert Eggers. Nikt, kto lubi horrory, nie powinien tego filmu ominąć.